Siemasz, witam cię, piękną sprawę mam. Pakuj bety swe i leć ze mną tam. Rzuć kłopotów stos, no nie wykręcaj się. Całuj wszystko w nos, osobowym drugą klasą przejedziemy się. Na Mazury, Mazury, Mazury. Popływamy tą łajbą z tektury. Na Mazury, gdzie wiatr zimny wieje, gdzie są ryby i grzyby i knieje. Tam, gdzie fale nas bujają, gdzie się ludzie opalają, wschody słońca piękne są i komary w dupę tną, gdzie przy ogniu gra muzyka i gorzała w gardle znika. Pan leśniczy nie wiadomo skąd woła do nas. Poszła won! Uszczelniłem dno, lekko chodzi miecz, zędy smrodów sto przewietrzyłem precz. Ster nie spada już i grot luzuje się, więc się ze mną rusz. Już nie będzie tak jak wtedy, nie denerwuj się. Na Mazury, Mazury, Mazury. Popływamy tą łajbą z tektury. Na Mazury, gdzie wiatr zimny wieje, gdzie są ryby i grzyby i knieje. Tam, gdzie fale nas bujają, gdzie się ludzie opalają, wschody słońca piękne są i komary w dupę tną, gdzie przy ogniu gra muzyka i gorzała w gardle znika. Pan leśniczy nie wiadomo skąd woła do nas. Poszła won!
Jest pierwsza odważna. Zadowolona.
I co?
Jasne. Ciepło, fajnie.
Co ciepło, żartujesz?
No. Mamy
Patrzymy na minę Jurka, bo to będzie bardzo znamienne. Uwaga. O, czyli...
Nie no, jest lepiej niż rano.
Lepiej? Jezu, no to chyba...
Oczywiście. Ale czad. <laughs> A gdzie masz Pamelkę?
Ja kłócę.
O, ratunkowe!
Wielka.
Już, już, gaś.
Zadowolona? Przybiłaś?
Znaczy Jurek przybił. Dziękuję ci, Jurku. Dziękujemy.
Skrzynkę piwa mam, ty otwieracz weź, napić ci się dam, tylko mi ją nieś. Coś rozdziawił dziób i ma zgłupi wzrok, no jest tu jak ten słup. Z węgorzewa na ruciane wykonamy skok. Na Mazury, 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 popływamy tą łajbą z tektury. Na Mazury, gdzie wiatr zimny wieje, gdzie są ryby i grzyby i
Dystans biegu 8,57.
tam, gdzie fale nas bujają, gdzie się ludzie opalają, wschody słońca piękne są i komary w dupę tną, gdzie przy ogniu gra muzyka i
Chyba nie. Odpływamy, było fajnie.
Było bieganie, pływanie,
gorzała w gardle znika.
Super,
Pan leśniczy nie
żeglowanie.
super miejsce było.
wiadomo skąd woła do nas.
Herbatka z prądem.
Na Mazury, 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 popływamy tą łajbą z tektury. Na Mazury, gdzie wiatr zimny wieje, gdzie są ryby i grzyby i knieje. Tam, gdzie fale nas bujają, gdzie się ludzie opalają, wschody słońca piękne są i komary w dupę tną, gdzie przy ogniu gra muzyka i gorzała w gardle znika. Pan leśniczy nie wiadomo skąd woła do nas. Dzień dobry, kochane żeglarze!
Tak, robimy. A damy tutaj tak.
I schować, co?
Tak nagrywane, a później tak.
I dopiero to... Za jakie grzechy?
No co, nie
Jezus Maria!
Ja dziękuję. Ale było niezłe zielsko.
Gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Amazonka, wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość, rok, 2 lata. To powiedziałbym, gdzie ta keja, przy niej ten jacht.
Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht?
Zwierzyniecki Róg pożegnaliśmy.
Gdzie ta koja wymarzona w snach?
1 i 5, 1 i 6, 1 9, 2 i 3.
W każdej chwili płynę w taki rejs. Tylko gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzieś na dnie wielkiej szafy leży ostry nóż. Stare dżinsy wystrzępione impregnuje kurz, w kompasie igła zardzewiała. Lecz kierunek znam, biorę wór na plecy i przed siebie gnam. Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs. Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest? Przeszły lata zapyziałe, rzęsą zarósł staw, a na przystani czółno stało kolorowy paw, zaokrągliły się marzenia. Wyjałowiał step, lecz dalej marzy o załodze ten samotny łeb.
Mamy 9 km zaliczone.
Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat?
Uwaga, Jurek za burtą.
Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs. Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest?
Gdzie ta keja, przy niej ten wiatr? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs. Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest?
Czujesz się przeszkolona?
Tak, bardzo.
Tak, wszystkie liny znasz.
Wszystkie liny znam i wszystkie chwyty, tak.
Znasz wszystkie trzy liny? Wszystkie,
Wszystkie
Myki.
czyli my już nie popływamy, to już koniec.
myki, chwyty i wszystko znam. Dziękujemy.